Przed nami ostatnia w tej części konferencji mowa. Będzie to przemówienie księżnej profesor dr Ingrid Detter de Frankopan. Welcome here on the stage. Zapraszamy i czekamy. Ja dodam, że pani księżna jest kierownikiem Katedry Prawa Międzynarodowego Collegium Intermarium. Zapraszamy.
Thank you. I have to change the chronology about what I was going to say, because I have these books to which I was going to refer in but either I'm not strong enough to
Dziękuję. Muszę zmienić nieco chronologię tego, co miałem powiedzieć, bo mam ze sobą mnóstwo książek, do których chciałem się odnieść, ale być może albo brakuje mi sił, żeby utrzymać je w jednym ręku, albo to podium jest za małe, <laughs> żeby je tutaj zaparkować.
podium is too, I think it's a matter of luck.
I myślę, że to może być
Brought my 17 books that I published.
kwestia tego, że nie przyniosłem wszystkich 17 książek ze sobą.
Anyway, let me thank
Ale chciałbym podziękować wszystkim w Collegium Intermarium.
everyone at Intermarium, trying to pronounce things properly. But it is an honor, it's a God-sent opportunity for me to be part of the launching of this fantastic new venture.
Ale to jest prawdziwy zaszczyt. To jest dana przez Boga okazja, żeby uczestniczyć w uruchomieniu tak niesamowitej nowej inicjatywy, takiej przygody, której brakuje mi słów, żeby chwalić organizatorów.
It's an adventure that I think I have no words to praise. And on that note also the organizers of this conference today.
Organizatorów tej konferencji dzisiaj również.
But let me just begin to say that
Ale pozwólcie Państwo, że rozpocznę od
in a sense, a Latinist, Intermarium, or
powiedzenia w pewnym sensie, że jestem latynistką, przedstawicielką Intermarium.
some purists would say, a new word art, but it's already accepted in international society as a new concept of an alliance, Central European
Jakby ktoś powiedział Intermaria, jakiś purysta, jest to nowe słowo, ale już zostało zaakceptowane w społeczeństwie międzynarodowym jako nowy koncept stowarzyszenia, sojuszu elit środkowoeuropejskich.
people. And on that note, I checked with the Vatican Translation Service, and they certainly it translate now Intermarium, it's translated into English as Intermarium.
I chciałem w związku z tym sprawdzić w tłumaczeniu watykańskim i tłumaczy się jako, Intermarium jest tłumaczone na angielski jako Intermarium.
<laughs> And the other thing that I tried to find out, because now we speak Latin, saying that inter rete valdum lentum est.
Co oczywiście jest interesujące. I kiedy chciałem to znaleźć, bo teraz mówię po łacinie,
The internet is very slow.
internet jest bardzo wolny.
Words for everything in the new Latin translation, or talk about the satelle artificialis, the satellites we rely on.
Zobaczcie, po łacinie wszystko można powiedzieć. Albo satelle artificialis, na przykład o sztucznych satelitach, na jakich jesteśmy dzisiaj uzależnieni.
And I tried to find if they had a translation in Latin of the word woke.
Starałem się więc znaleźć
Woke is a word in England nowadays because it means to be accepted, modern, gender fluid.
łacińskie tłumaczenie dla słowa, które dzisiaj jest kluczowe w angielskim, to jest znaczy słowo mianowicie woke, które jest dzisiaj, wiąże się z tym płynnym seksualnie, jak to ktoś mi powiedział ostatnio.
That's like one of my sons had the other day to go to another country. Male, Three boxes, male, female, prefer not to say.
Mężczyzna, kobieta preferuje nie mówić.
It's a little bit worrying that you prefer not to say whether you're a man or a woman, because you can ask little children when they're 6 years old, perhaps rather tree-climbing little girl, perhaps with these boyish activities, perhaps rather be a boy.
Co trochę martwi, jeżeli ktoś nie chce mówić, czy jest mężczyzną, czy kobietą. Cóż, można się zastanawiać. Można pytać, może jest sześciolatka. Być może, jeżeli taka dziewczynka zachowuje się jak chłopiec, to tak, ale tak czy inaczej jest dziewczynką.
And it is obviously a great insult, in my opinion, to God and his creation.
I to oczywiście jest wielka obraza dla Boga, moim zdaniem, jego stworzenia.
Now, I mentioned the word
Wspomniałem słowo elity.
elite, and that's obviously something that people very, very upset.
I to oczywiście, co ludzi bardzo denerwuje, bardzo drażni, bo mamy być równi.
We are supposed to be equal. I agree with that in the eyes of God when we die, which I hope not going to be dans les médias, that why on earth can we not accept that people are different?
Zgadzam się, tak, w oczach Bożych, kiedy umrzemy. Dlaczego więc nie możemy pogodzić się z tym, że ludzie są różni? Bogu dzięki tak jest.
We have different talents, different, and the key area is obviously to refer to sport.
Mamy różne talenty. I kluczowym obszarem jest tutaj odniesienie się na przykład do sportu.
How can we all win? Everyone gets a prize, everyone gets a gold medal.
Jak możemy wszyscy wygrać? Jak może każdy dostać złoty medal?
What's the point of having sport?
Jaki jest sens sportu w takim razie? Przecież tak samo dzieje się w innych dziedzinach.
Any other field, some are better than others.
Jedni są lepsi, inni są gorsi.
And, you know, it is ridiculous to claim that equality means
I to jest oczywiście absurdalne, żeby twierdzić, że równość to znaczy wszyscy mamy być tacy sami.
same in that sense. Now, I remember when I was here during the Red Days, many, many years ago, and I had these 5 children that I always tried to take with on conference.
Pamiętam, kiedy byłam tutaj w tych czerwonych dniach dawno, wiele lat temu. Mam 5 dzieci i starałem się je zabrać ze sobą na jakieś konferencję.
And I was staying with, it was a conference of the International Law Association held in 1988 in Warsaw.
Była to konferencja na temat Towarzystwa Prawa Międzynarodowego w latach 80.
So it's just before the fall of communism.
w Warszawie, tuż, tuż przed upadkiem systemu komunistycznego.
And I was asked, they said, we would like to introduce you to Mr.
Zostałam poproszona, powiedzieli, że chcieliby mi przedstawić pana Jaruzelskiego, a ja zapytałam,
Jaruzelski. I said, leave that honor to someone else, perhaps.
mówię, to może ktoś inny będzie miał ochotę na taki zaszczyt, ale powiedzieli, nie, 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 absolutnie, to jest człowiek o takiej władzy, absolutnie musisz się z nim poznać.
And they insisted. I said, you must meet him, he's got so much power. And I said, I'd be happier if you gave that honor to any of these other colleagues of mine.
A powiedziałem, nie, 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 może jednak niekoniecznie. Może ktokolwiek inny z kolegów będzie miał chęć, ale powiem wam, co zrobię.
But I'll tell you what I'll do. I'll ask my 5 children to sing to him. So the little children were very and they trotted up and they sang.
Poproszę moje 5 dzieci, żeby mu zaśpiewały. Bo wtedy dzieci były bardzo małe, wyszły i zaśpiewały.
And they sang in Latin, convertere, convert.
Zaśpiewały po łacinie convertete, czyli nawróć się.
Communists fell, my children said,
I kiedy komunizm upadł, dzieci powiedziały, mamo, to działało.
so they felt they had contributed a drop in the ocean to the fall of communism by
Więc miały poczucie, że dołożyły swoją odrobinkę, swoją cegiełkę do tej pracy w obaleniu komunizmu w Polsce.
the Poles on the first hand. Now, the other strange thing is that for many years I worked closely with John Law, heroic John Paul II.
Inna dziwna rzecz jest taka, że przez wiele lat blisko współpracowałam Z waszym niezwykłym rodakiem Janem Pawłem II.
We had this, so many meetings, and one meeting on the 2nd of August 1989, this is 3 months before the fall of communism,
Mieliśmy mnóstwo spotkań i podczas jednego z nich, 2 sierpnia 1989 roku, 3 miesiące przed upadkiem komunizmu, mieliśmy z nim audiencję i dzieci znów śpiewały.
we had an audience with him, and again the children sang. And after the singing and the talk to all of five of them, one of my children, I don't know even which one, said, Holy Father, we five would like to do something for the church in Eastern Europe.
I po zaśpiewaniu i po porozmawianiu z nimi przez papieża, któreś z dzieci, już nie pamiętam nawet które, powiedział: Ojcze Święty, wszyscy pięcioro chcielibyśmy zrobić coś dla Kościoła w Europie Wschodniej.
Remarkable thing to say.
No, piękna rzecz.
Done you, whoever of my five said it.
Tak.
And John Paul
Jestem bardzo dumna z tego dziecka, które to powiedziało, a papież powiedział na nich wszystkich, powiedział,
pointed at all five of them and said, that is precisely what all you five will do. This is 3 months before the fall of communism, when there was a war in Croatia.
dokładnie to wszyscy pięcioro zrobicie. 3 miesiące przed upadkiem komunizmu. I kiedy miała miejsce wojna w Chorwacji i Serbowie atakowali Chorwatów, Chorwaci walczyli o niepodległość, chcieli porzucić tę komunistyczną federację.
The Serbs attacked the Croats, and the Croats tried to get independence, get out of the Communist Federation. My children were there. My eldest daughter, who was at Cambridge in those days,
Moje dzieci tam były. Moja najstarsza córka, która była na Uniwersytecie Cambridge w tamtym czasie,
left to come and help with ambulances and whatever. And the most dangerous thing in those days was to go in an ambulance, because that was a special target.
to była niebezpieczna sytuacja wtedy jeździć karetką, bo karetki były niestety ostrzeliwane.
Anyway,
Ona tam była.
the role of Intermarium in this post-communist society is to save Europe or the world in this godless time.
Więc rola Intermarium w tej postkomunistycznej rzeczywistości społecznej jest ratować Europę lub świat, może nawet, w tych bezbożnych czasach.
It is shocking to see how Christ has been demoted, that no one thinks it is important.
Jest dla mnie szokujące, kiedy widzę, jak odsunięto Chrystusa,
And I would see Intermarium as a chance to be a mega anti-woke organization that puts down all these twits who think that gender doesn't matter, nature doesn't matter, feel free to kill unborn babies, help people over the corner when they're old, free a hospital bed or a bed in a private nursing home for the sake of money, and also to save, as they say, spare the suffering.
jak stracił na wartości. Uważam, że Intermarium może być organizacją bardzo anti-woke, czyli przeciwko tym wszystkim szaleństwom współczesności, temu współczesnemu barbarzyństwu, że Bóg się nie liczy, natura się nie liczy, że zabijać dzieci narodzone można, można ludziom pomagać zmieniać płeć, wyrzucać starców do domów opieki, zamiast się nimi zajmować, że w ramach tak zwanego oszczędzania cierpienia, to zwykle nie pacjent cierpi,
And it's not the patient who's suffering, it's usually the heirs. They were going to have a great house or the best jewelry or whatever.
ale to zwykle następcy chcą po prostu mieć wielki dom albo przyjąć jakiś spadek.
And it's sometimes based on greed.
I bardzo często przecież wiąże się to z chciwością.
Now, when we talk about communism, I can't help remarking on the aim of Intermarium to return to classical values.
Kiedy mówimy o komunizmie, to ewidentnie celem Intermarium jest powrót do wartości klasycznych.
But Karl Marx, who is not one of my favorites,
Ale Karol Marx, który nie należy do moich ulubionych filozofów,
was fluent in Latin and Greek.
był przecież też płynnie posługiwał się łaciną i greckim, więc nie wiem, czemu jego następcy jakoś tak nie chcą przynajmniej tego się nauczyć od swojego mistrza.
And I don't know why all his followers are so anti the classical values and the classical. But he certainly knew Latin and Greek. And you know, if you come back to
On przynajmniej był porządnie wykształcony.
Values we have in ancient civilization, you realize that on the way from the Latin, from the Roman and the Greek world, you come to a stage when you have a sort of horizontal society.
Więc jeżeli chcemy wrócić do wartości, jakie przyjęliśmy z cywilizacji starożytnej, to zdajemy sobie sprawę, że po drodze od świata greckiego i rzymskiego przechodzimy do etapu, mamy w którymś momencie takie społeczeństwo horyzontalne, społeczeństwo, gdzie jest
There is a king, and there's a shoemaker, and there's a baker, and whatever. And the shoemaker needs the king, and he also needs the baker, and the vice versa.
król, szewc, piekarz i tak dalej. Wszyscy na tym samym poziomie.
And then Karl Marx comes and said, no, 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 vertical, press.
A potem przychodzi Karl Marx i mówi, nie, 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 to jest pionowo, absolutnie.
You've got to rebel and revolutionize this, and you cannot allow yourself to be oppressed.
To jest opresja, trzeba się buntować, trzeba walczyć, potrzeba rewolucji. Nie można pozwolić, żeby ktoś był wyzyskiwany.
And then everyone is sort of feeding on this ideology of envy, jealousy, and greed, that you want to take down the king and anyone with white hands for that matter, and anyone who is educated, and especially Aristotle, and it's a campaign to sort of do the greatest injustices, bring back what they think and claim is equality.
Więc karmiąc się taką ideologią zazdrości, zawiści, chciwości, trzeba zabić króla, każdego, kto ma ręce nieskalane ciężką pracą, może wykształconego, jakiegoś Arystotelesa, i prowadzić kampanię przeciwko tym wielkim, rzekomym niesprawiedliwościom
And in passing, also abolish God.
i przywracając to, co ich zdaniem jest równością. I oczywiście w międzyczasie porzucić też Boga.
Like the French Revolution, I don't know why for any social change you would necessarily have to abolish God.
Podobnie jak w rewolucji francuskiej, nie wiem dlaczego, ze względu na jakie zmiany społeczne rewolucja francuska musiała obalać Boga.
I mean, you could have to do adjustments about social fairness and whatever.
Można było wprowadzić więcej sprawiedliwości w relacjach społecznych, oczywiście.
And I don't understand why it's always accompanied by abolishing Christian religion.
Po co do tego obalać Boga? Nie wiem, czemu zawsze tego typu rzeczy są wymierzone przy okazji w religię chrześcijańską.
Now, it could be that it's also evil dark forces behind these efforts, because it does seem to lead to massive cruelty.
Można powiedzieć, że działają tam jakieś ciemne siły, ale za każdym razem wiąże się to przecież z wielkim okrucieństwem na dużą skalę, zarówno w rewolucji francuskiej,
You will always have, both in the French Revolution, which after all didn't last that long, Russian Revolution still leaves traces.
która przecież nie trwała aż tak długo, ale rewolucja radziecka, której ślady widzimy do dzisiaj.
People they're not communists, but they think like communists, because having been indoctrinated for 70 years or 45 years,
Ludzie mówią, którzy twierdzą, że nie są komunistami, ale przecież tak myślą, bo 70 lat albo 45, albo jeszcze więcej byli indoktrynowani w tym systemie.
many people have been under the spell, like hypnosis,
Wielu ludzi jest dzisiaj jakby dalej zahipnotyzowanych takim myśleniem, wykonując rozkazy, przestrzegając zasad, które są straszne i nie do przyjęcia skądinąd.
commands and rules which are totally preposterous. In my view, that the most important thing in this post-modernist,
Moje przekonanie, że najważniejsza rzecz w tej postmodernistycznej, postkomunistycznej rzeczywistości świata jest wartość państwa narodowego.
post-communist world is the value of the nation state. Now, without the nation, and this is what John Paul II said so many times.
Bez narodu, i to jest coś, co mówił Jan Paweł II,
He said, unless we have the nation state, everyone is proud of their roots, of their heritage, of their culture, we can never have peace.
podkreślał to wiele razy, że dopóki nie mamy państwa narodowego, w którym każdy czuje się dumny z tej historii, tego dziedzictwa, nie będzie pokoju.
And this is so wise, and it's so obvious that, you know, once we sort of Submerge and have to go into some globalistic
I to jest oczywiste, Że kiedy poddamy się, wejdziemy na drogę jakiegoś globalizmu, rzekomego raju globalistycznego, w którym nikt tak naprawdę nie wie, skąd pochodzi, nikt nie jest z niczego dumny ze swoich korzeni.
paradise when no one is really knows where he comes from and no one is proud of, as I said, of their roots and their origin. And John Paul II asked me to write a book about the law of war, and this is in 1984 onwards, and this came out in 1988, a year before the war of Croatia, a country with which my family has considerable links.
Jan Paweł II zadał mi pytanie, poprosił mnie, żeby napisać książkę o rządach prawa. To był rok 84. Książka ukazała się w roku 88, na rok przed upadkiem,
And it's now I'm now preparing the fourth edition of it, because war is tragically very popular and very fruitful.
przed kiedy Chorwacja, kraj, z którym moja rodzina jest silnie powiązana. Teraz przygotowuję czwarte wydanie,
As I said often, in the old days you said, cherchez la femme, if there's a problem, there must be a woman somewhere who causes the problem.
bo niestety jest to niezwykle popularne. Zgodnie ze starym powiedzeniem cherchez la femme, jeżeli jest jakiś problem, to na pewno stoi za tym kobieta, albo jeżeli czegoś nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
There's money behind everything, even as you can see in this take advantage of a disaster to make money, although you cannot take it with you anyway when you die.
Nawet dzisiaj ludzie wykorzystują tragedię, wykorzystują wojnę, aby zarabiać pieniądze. Przecież i tak nie zabierzemy tego ze sobą, kiedy umrzemy.
One effect of my great admiration of John Paul II was this book.
To jest jeden z efektów mojego wielkiego podziwu dla Jana Pawła II.
And ironically, the Chinese government contacted me 2 years ago and said, we would like to translate this book, although it has bits about St.
To właśnie ta książka. I o ironio, chiński rząd skontaktował się ze mną 2 lata temu i zapytał, czy chciałaby pani przetłumaczyć tę książkę na chiński, chociaż są tam fragmenty o prawie naturalnym i świętym Tomaszu.
Thomas, the natural law, which I thought, well,
Powiedziałem, oczywiście, bardzo chętnie.
if there's a third world war, it will be less dramatic than any other, because they will have read my book.
Jeżeli będzie wojna w trzecim świecie, to będzie może mniej dramatyczna.
They translated 3 chapters when the pandemic started, killing our negotiation because of that.
Bo przeczytałem moją książkę. Przetłumaczyli 3 rozdziały, kiedy zaczęła się pandemia, więc nasze negocjacje się niestety troszeczkę
But the first 3 chapters about very clearly, don't do this, don't do that, no, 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 you can't do that, you know.
zawiesiły, ale te 3 pierwsze fragmenty mówiły, nie rób tego, nie rób tamtego, nie możesz robić tamtego.
And it will, as I say, I will take credit if the Third World War is less dramatic because of that.
I jak powiedziałem, jeżeli ten trzeci świat będzie troszeczkę mniej straszny, to poczuwam się, że jest tym pewna moja zasługa również.
The other thing that in view of the nation state is this book that I wrote in great haste because I was advised to bit about Brexit, and because I noticed that
Jeżeli chodzi o państwo narodowe, to tutaj jest książka, którą napisałam w dużym pośpiechu w kontekście Brexitu, bo zdałem sobie sprawę,
it is a very odd organization. People criticized the Croats, saying that they left one oppressive federation, a communist federation, and then they joined another oppressive organization or federation, as it used to be about that.
że jest to bardzo dziwna organizacja. Ludzie krytykowali ten fakt, że opuścili jedną opresyjną federację komunistyczną, a potem dołączyli do kolejnej opresyjnej federacji, jak to się okazuje.
And I can't help thinking that you could probably
Więc nie mogę przestać myśleć, że można by zapewne
This cooperation, if it stayed on a cultural level, but once you have unelected, sometimes unqualified
umożliwić taką współpracę, gdyby pozostała na poziomie kulturowym. Ale kiedy mamy niewybieranych, często niewykwalifikowanych odpowiednio, zdecydowanie biurokratycznych ludzi, którzy nie mają żadnej odpowiedzialności, nie są przez nikogo pociągani do tej odpowiedzialności, to myślę, że to jest niebezpieczne.
bureaucrats who have no responsibility, no accountability, then I think you are in dangerous, dangerous time.
To nie są dobre ręce, w których byśmy chcieli być.
And then, of course, what I hope that the Intermarium is going to do is to be pro-elite and get the best, as I say, in sport, it's obvious that elite is a good thing.
Mam nadzieję, że to, co Intermarium zrobi, to jest bycie proelitarnym. I tak jak mówiłem, tak jak w sporcie, że bycie częścią elity jest dobre, to znaczy jesteś najlepszy wśród najlepszych.
It means you are the best of the best. And how come anyone can have anything against that? I was approached by, I'm an Oxford alumni, and they asked me, can you advise us how we get rid of this elite tag?
Jak ktoś może mieć coś przeciwko temu? Odezwali się do mnie studenci Oxfordu i zapytali, czy powiedziała, czy możemy pozbyć się tej etykietki elity.
And I said, why do you want to get rid of it?
Powiedziałem, ale o czym wy mówicie?
Oxford is an elite university, everyone knows it's one of the best in the world.
Przecież Oxford jest elitarnym uniwersytetem, jednym z najlepszych na świecie.
And, well, I mean, we got to be equal, we got to tone down the elitist tag.
Ale przecież musimy być równi. Musimy to tak troszeczkę nie afiszować się z tą elitarnością.
And I thought, well, do you think Harvard does that?
Powiedziałem, czy Harvard coś takiego robi?
They just think because we are elitist, it costs a bit more to go to Harvard than anywhere else.
Bo jesteśmy elitą? Przecież Harvard jest droższy, właśnie dlatego.
So why anyone, and they had more prestige, precisely because it's difficult to get in.
I ma większy prestiż, właśnie dlatego, że tam się trudno dostać.
What's the point if you just walk in and walk out with your diploma and you don't really have to stand much competition because it was elite, we must let everyone in.
Więc jaki jest tego sens? Jeżeli po prostu wejdziesz i wyjdziesz swoim dyplomem i nie ma tam do czynienia z żadną rywalizacją,
And so on that thing, I think that coming from what I'm saying about Intermarium, I hope it's going to be pro-elite, pro the nation state.
bo przecież no to było takie elitarne. Więc chciałem powiedzieć, że o tym, co mówiłem na temat Intermarium, mam nadzieję, że właśnie będzie proelitarny, pronarodowy.
And what is the composition of the nation state?
A jaki jest skład państwa narodowego?
It's the other essential unit is because without the family, we can't have a nation state.
To jest kolejna kluczowa jednostka społeczna, czyli rodzina. Bo bez rodziny nie można mieć państwa narodowego i bez państwa narodowego nie może mieć pokoju.
Nation state, we can't have peace. So, it all seems to be terribly simple, like all good things in life.
Więc było to bardzo proste. Jedna z dobrych rzeczy w życiu.
It's a matter of common sense. And I think many have lost these last few years that common sense is will explain politics, medicine, law, human behavior.
Kwestia zdrowego rozsądku, który, myślę, wielu zatraciło w tych ostatnich latach. Jeśli zdrowym rozsądkiem, czy zdrowy rozsądek potrafi wytłumaczyć politykę, medycynę, prawa, zachowania ludzkie,
And if you lose common sense, you really have an awful lot of problem on your plate.
jeżeli go zatracimy, to będziemy mieli naprawdę całe mnóstwo problemów.
And the other hope I have, I know that Intermarium is going to be pro-nation state, pro the family, pro-freedom, or wolność, if I do my few Polish words, that Without freedom of speech, life becomes impossible.
Kolejna nadzieja, którą z tym wiążę, wiem, że Collegium Intermarium będzie wspierać rodzinę, wspierać państwo narodowe, będzie też wspierać wolność. Wolność, jeśli dobrze mówię po polsku. Bez wolności słowa życie staje się niemożliwe.
Well, academic life, certainly.
Znaczy, przynajmniej życie akademickie.
And why should we not be able to say what we want?
Dlaczego nie możemy mówić tego, co chcemy?
There is a new crime in England called
W Anglii jest nowe przestępstwo nazywane mową nienawiści.
that is if you dare to insult someone by saying anything about their religion, looks, or where they come from, then you promote hatred.
To jest na przykład, jeżeli kogoś obrazisz, mówiąc cokolwiek o jego religii, wyglądzie, pochodzeniu, wtedy znaczy promujesz nienawiść, a to jest bardzo poważne przestępstwo.
Very, very serious. The British government had just issued a proposal for a law that will reverse that a bit, because for many, many years, the universities, like Oxford and Cambridge, had to have disinvited people because they say, they don't say conservative, they say ultra-right.
Rząd brytyjski wprowadził niedawno propozycję prawa, które trochę to zmieni, bo przez wiele lat na uniwersytetach, takich jak Oxford i Cambridge, odstraszały ludzi niekonserwatywnych, mówiły ultraprawica.
You hear about ultra-right all the time, you never hear really about ultra-left.
Skrajna prawica. Jeżeli cały czas słyszymy o skrajnej prawicy, nie słyszymy o skrajnej lewicy.
But you know, people also like to rename themselves.
Ciekawe.
They don't call themselves red hot communists, they call themselves social democrats, like in Sweden, where they certainly have very left-wing policies.
Ludzie próbują zmieniać swoje etykiety. Nie chcą nazywać się szalonymi komunistami, radykalistami. Mówią sobie, że są socjaldemokratami, liberałami, chociaż mają radykalnie lewicową, skrajnie lewicową politykę.
And I forgot to take my
Zapomniałam zabrać
tempus fugit.
tempus fugit.
So what
Czas mi ucieka.
do we do about other hopes I have for Intermarium?
A więc co robimy,
Freedom of speech, freedom of will.
jeżeli chodzi o inne nadzieje Intermarium? Wolność mowy, wolność słowa, wolność woli.
We must be less governed by what we call in English the nanny state that will tell us everything we have to do, then we don't have to take any decisions.
Musimy być mniej zarządzani przez to, przez państwo, które mówi wszystko, że my nie musimy podejmować decyzji.
The individual doesn't have just follow orders. And that means that gradually, if you don't take decision, you lose the capacity to take decisions.
Jednostka nie ma tylko wykonać rozkazów. Jeżeli nie zaczynamy podejmować decyzji z czasem, tracimy zdolność podejmowania ich.
It is, you know, if you suppress your anger, you will lose the capacity to be angry, which may be a good thing.
Jeżeli powstrzymujesz swój gniew, z czasem w którymś momencie przestaniesz umieć się złościć, a to czasami jest potrzebne.
But when it comes to reducing your will to be decisive about where you're going, it's a bit like diplomats who have to be very, by definition, diplomatic.
Jeżeli tłumisz sobie wolę decydowania, to jest trochę jak dyplomata, który z definicji musi być bardzo dyplomatyczny, nie może nikogo krytykować, nie może krytykować Rosjan, Amerykanów.
They cannot criticize the Russians, they cannot criticize the Americans, and then they want to write their memoirs, and they realize they've got nothing to say because they suppress their emotions all their career, and there's nothing left but some grey mist of their
I potem chce napisać swoje wspomnienia i zdaje sobie sprawę, że nie ma nic do powiedzenia, bo tak stłumili swoje emocje, że już nic nie zostało. Jakieś tam szara mgiełka przeszłości. I tyle.
So the freedom of will Is, to me, also very, very
A więc wolna wola jest dla mnie również niezwykle istotnym
important. What I have noticed in this last year that we lost with the pandemic, being in lockdown here and there, it's very fashionable, no one hardly knew what lockdown meant.
czynnikiem. To, co zauważyłam w tych ostatnich latach, że utraciliśmy, to też wskutek pandemii, zamknięci tu czy tam. Nikt nie wiedział, zobaczcie, co to znaczy lockdown,
More or less disaster happened.
zanim się wydarzyła ta tragedia.
But I also noticed some consequences on the legal side of the pandemic, which might be relevant for further study, and that's a shift from the democratic parliaments.
Zauważyłem też pewne konsekwencje na poziomie prawnym, konsekwencje pandemii, które mogą być istotne w perspektywy dalszych badań, a mianowicie nastąpiło przesunięcie z decyzji podejmowanych przez demokratyczne parlamenty tylko do egzekutywy.
That's all of a sudden it's the executive that takes all the decisions in virtually every country.
W praktycznie każdym kraju, czy to będzie pan Macron we Francji, czy Boris Johnson w Wielkiej Brytanii, nikt nie mówi już o parlamencie.
It's Monsieur Macron in France, it's Boris Johnson in England. No one talks about the parliament, which is a very serious distortion, a trend towards what many would recognize as a totalitarian shift.
Co jest bardzo poważnym zaburzeniem tego, co wiele osób zauważyłoby, że to jest krok w kierunku totalitaryzmu.
Well, it sounds dramatic, but think about it.
Przynajmniej brzmi dramatycznie, ale zastanówmy się.
It is a very serious constitutional lack of balance or change of balance.
To jest bardzo poważny brak równowagi konstytucyjnej albo zachwianie tej równowagi.
And the other thing is that you can rule and achieve very much by instilling fear.
I kolejna rzecz.
The British had to admit the other day that they hired psychologists how to scare their own citizens to obey, wear a mask, to obey being locked in lockdown and stay at home and work from home.
Można osiągnąć bardzo dużo siejąc strach. Rząd brytyjski przyznał któregoś razu, że zatrudnili psychologów, jak przestraszyć swoich własnych obywateli, aby wymusić na nich posłuszeństwo, noszenie masek, przesiadywanie w domu, pracowanie z domu i tak dalej.
And this social isolation, which has phenomenal negative effects on social interaction, people, children, on all sorts of aspects of human life.
Jest to decyzja, która przyniosła ogromnie negatywny wpływ na relacje społeczne, na dzieci, na wiele aspektów ludzkiego życia.
And I can't help thinking that it seems remarkable that few people seem to notice that very much is similar to the communist regime, where everyone was so scared of being overheard, of being controlled, of being supervised.
I nie mogę przestać myśleć, że to jest naprawdę znaczące, że mało ludzi zwróciło uwagę, że bardzo wiele rzeczy przypomina reżim komunistyczny. Kiedy każdy był tak przestraszony tego, że go podsłuchają, że go będą nadzorować, kontrolować, śledzić.
It was a sort of becoming gradually, gradually a slave.
Obawiając się, że stopniowo wejdziemy na drogę niewolnictwa.
And also psychologically, what they've done is they say a mask is optional, we recommend it, all of a sudden it's compulsory.
To, co mówiono później, że maska jest opcjonalna, zalecamy, a potem z dnia na dzień stała się obowiązkowa.
Vaccination is supposed to be a possibility, and now it's virtually compulsory.
Szczepionki miały być możliwością, opcją, a teraz w dużej mierze są koniecznością.
You know, I can see, and if we are on as international lawyers or lawyers or whatever field we work in, gradually you realize that if you do things slowly, you will not notice the dramatic shifts, changes at the end.
I widzę, jako prawnicy, specjaliści w dziedzinie prawa międzynarodowego, czy jakąkolwiek reprezentujemy dziedzinę, stopniowo zdajemy sobie sprawę, że jeżeli robimy rzeczy powoli, to nie zauważymy, jak dramatyczne zmiany postępują.
It is,
Nie zdamy sobie z nich sprawy.
I think, really quite Remarkable how one can be hypnotized
Myślę, że to jest naprawdę istotne. Jak możemy dać się zahipnotyzować?
having one's life changed for the worse,
Pozwolić, aby nasze życie zmieniło się na gorsze, moim zdaniem.
because, you know, they take away all the pleasures like going to the opera, go to, and in our case, to academics, to libraries. They close all libraries, they close the churches, they close, and you can't go Wimbledon, you can't go to Ascot, all these superficial pleasures too.
Bo zobaczcie, nawet nie można było, zamknięto biblioteki, zamknięto tak ważne dla ludzi świata akademickiego kościoły, katedry, wszystko ograniczono.
Now, what I think is, what I presented in this book, which is the work of my life,
To, co zaprezentowałem w tej książce, to jest dorobek mojego życia.
was that as a student, I listened to one professor after the other, both at Oxford or Stockholm or Paris or Rome, and I thought, you know, you can't say when you're a student, you actually say you're talking rubbish.
To znaczy to, że jako student, studentka słuchałam do kolejnych profesorów zarówno w Oksfordzie, Sztokholmie, Paryżu, Rzymie. Kiedy się jest studentem,
No, it's not true.
nie można powiedzieć, że gada pan bzdury.
Because it will not be conducive to promotion.
No bo nie dadzą ci zaliczenia, prawda? Jeżeli student powie coś takiego profesorowi.
Prof. You have to keep your peace and wait till you're in a position of some academic power, and then gradually set out what you think is right.
Więc musisz czekać spokojnie, cierpliwie, uzyskać jakąś władzę, jakąś pozycję akademiczną i wtedy możesz napisać, co ty uważasz.
And this was the fruit of my work, the fruit of my academic work of my life.
Więc to był owoc mojej pracy,
I mean, as I mentioned, I published 17 books, but that is the most important.
dorobek akademicki mojego życia. Opublikowałem 17 książek, ale to jest najważniejsza.
And I try to say, I believe I agree with Aristotle, St.
I chciałem powiedzieć, że zgadzam się z Arystotelesem,
Thomas, St. Augustine, St.
świętym Augustynem, świętym Tomaszem z Akwinu.
Thomas Aquinas, and then I say to my colleagues, sorry, you wasted your life because you're wrong, you're wrong, you're wrong, and then voila, I have this new theory how rules are produced in international society.
A potem mówię moim kolegom, słuchajcie, zmarnowaliście swoje życie, bo się myliliście zawsze. A ja mam nową teorię, jak produkowane są reguły w towarzystwie środowisku międzynarodowym.
And it comes very close to the natural law of St. Thomas Aquinas or any other natural law philosopher.
I to wszystko jest bardzo bliskie prawu naturalnemu świętego Tomasza albo innym filozofom prawa naturalnego.
I don't call it natural law because it's such an overloaded word.
Nie nazywam tego prawem naturalnym, bo to jest słowo, które ma zbyt wiele różnych skojarzeń.
And in Stockholm, they accuse me of religious fanaticism if I use natural law, because they're really
I w Sztokholmie, jeżeli coś takiego powiem, to od razu zostanę oskarżona o fanatyzm religijny,
anti, they dislike Christ, and I think in the end, probably they dislike themselves.
bo to naprawdę są po prostu wrogowie Chrystusa. I myślę, że gdzieś tam w głębi sami siebie nie lubią.
Because if you can't allow people to say and develop a theory like that, anyway, I call it intrinsic rules.
Bo jeżeli ludzie tworzą takie teorie,
And intrinsic law, which means roughly what is necessary for a society to survive.
to myślę, że to są takie wewnętrzne prawa, wewnętrzne zasady, że to, co jest niezbędne dla społeczeństwa, aby przetrwało.
And I think I gave a lecture at the Institute Государство и Право when they Still a communist in Moscow, and they all applauded.
Myślę, że Wygłaszałem wykład na Uniwersytecie Gosudarstwo i Prawo, czyli prawa krajowego w Moskwie w czasach komunistycznych.
I said, these intrinsic rules are those that without which no society can survive.
I powiedziałem coś o tych wewnętrznych zasadach, bez których społeczeństwo nie może przetrwać, a oni powiedzieli,
And they said, oh, Lenin would have liked that.
o, Leninowi by się to spodobało.
It's actually St. Thomas Aquinas, but I don't want to allude to the effect of that
Myślę, to w zasadzie jest myśl świętego Tomasza, ale już nie będę was wyprowadzać z błędu,
to St. Thomas Aquinas' ideas in that sense.
bo trudno będzie przekabacić komunistów na tomizm.
There seems to be some administrative things going on there, but I suppose it doesn't affect me.
No cóż, mogły być potem jakieś konsekwencje administracyjne.
But when we have this book, I hope is going to be a pillar in the teaching of Intermarium in the law, because I think it is what I would like to think would become a hallmark of the new ideas that Intermarium will be known for being, for the family, for the nation state, for independence.
Ale w tej książce, mam nadzieję, będzie mogła służyć jako taki jeden z filarów nauczania Intermarium w dziedzinie prawa. Bo myślę, że to jest coś, co może stać się jednym z sztandarowych elementów idei Intermarium. Dla człowieka, dla rodziny, dla państwa narodowego, dla niezależności.
University is there to make the student criticize, question, and analyze, and have an inquisitive mind to question things that he hears and to check if it makes sense.
Uniwersytet jest miejscem, gdzie ludzie mają być krytyczni, mają kwestionować, mają zadawać pytania, mają mieć ciekawy umysł i kwestionować rzeczy, które słyszą i sprawdzać, czy to ma sens.
But I wish Intermarium the greatest success, because it is the most remarkable historical decision to have the nerve, to have the courage, to have the initiative to start something new, anti-woke, and to be a fresh air and a fresh initiative to change back to classical values and away from the crypto-communist ideas that some people misleadingly follow.
Ale życzę Intermarium wielkich sukcesów, bo jest to najbardziej istotna, znacząca decyzja, aby mieć taką odwagę, taką inicjatywę, aby zacząć coś nowego na taką skalę, coś takiego bardzo przeciwnego tej mentalności woke, tych współczesnych barbarzyństów, coś, co wprowadza świeże powietrze, świeży oddech klasycznych wartości w to stęchłe komunistyczne powietrze, za którym idzie tylu ludzi.
Thank you.
Dziękuję bardzo.